Cześć, dzień dobry, witamy się w kolejnym dniu. Dzisiejszy dzień już dużo, dużo spokojniejszy. Pogoda, słuchajcie, tak bardzo się zmieniła. Od rana u nas w ogóle pada deszcz. Temperatura też mocno spadła, znaczy mocno, jest chyba około 20 stopni, wieje wiatr. Teraz przestało już padać, ale jest wszędzie mokro, także no po prostu pogoda zmieniła się bardzo, ale właśnie przez to dzisiaj można było zająć się domem. I stwierdziłam też, że piję sobie teraz, kończę już właściwie pić kawę, zbieram chłopaków, jedziemy na jakieś takie małe zakupy trochę do Pepco. Alanek chce jechać do Empiku, dlatego że on w tym roku zdał z wyróżnieniem i wszystkie dzieci wyróżnione dostały kartę tą podarunkową właśnie do Empiku i on chce pojechać sobie w ogóle zobaczyć, co tam, czy coś tam by go interesowało. No i tak chyba zrobimy, bo dzisiaj taka właśnie pogoda, że tylko takie siedzenie w domu, także trzeba coś sobie wymyślić. Także widzimy się później. Ja bym chciała też zajechać do Roska, kupić sobie balsam. Powiem Wam, że ten balsam, który kupiłam sobie, jak lecieliśmy teraz na Majorkę, ten, bardzo ja już go właśnie tutaj wyzerowałam, on mi się bardzo fajnie sprawdza. Przede wszystkim dlatego, że on się szybko wchłania. I ja to uwielbiam. Ja wcześniej używałam ten krem z mocznikiem. No i on też jest świetny, jak macie właśnie skórę taką z tymi czerwonymi kropkami na ramionach czy na łydkach, to on super, ale on jest bardzo gęsty, jego trzeba bardzo długo wpracowywać i on długo, długo jest na tych nogach, a ten szybko się wchłania, także ten, ale też widziałam, że z tej serii Spa chyba, czy tam Sopot, już nie pamiętam jak on się nazywa, jest też taki do podtrzymywania opalenizny, także chciałabym go zobaczyć. Nie wiem, czy one są w Rossmannie, ale będę w sumie w galerii i tam jest sklep Ziai, także pewnie po prostu tam sobie po niego wejdę. Jestem ciekawa, czy też będzie tak właśnie fajnie się zachowywał jak ten. Na razie ten dla mnie super. Polecam. Ogólnie te masła kakaowe, nie wiem, czy pamiętacie, czy wy też, ale ja za czasów takich nastoletnich to do twarzy to był mój krem numer 1, właśnie to masło kakaowe. Bardzo, bardzo często używałam. Muszę też w ogóle zrobić już odrosty. Mam takie giga odrosty. Ile z 3 tygodnie. Paznokcie cały czas mówię na tym żelu od Victorii. Trzymają się mega. I właśnie zamówiłam sobie teraz, żeby dopełnić znowu ten żel od Victorii, bo tamten już mi się skończył. I po drodze też jeszcze zajedziemy do paczkomatu, żebym odebrała paczkę. Oprócz tego żelu zamówiłam jeszcze 2 inne lakiery, także zobaczymy, co tam przyszło. Jeden na pewno mleczny, jeden taki różowy właśnie do Frencha, bo mam ochotę albo znowu zrobię to samo, albo w Baby Boomerze po prostu z tą żółtą końcówką.
Stopy na pewno też muszę jeszcze zrobić, ale na stopach teraz mam aktualnie po prostu właśnie ten sam żółty lakier na całej płytce, bo on w ogóle bardzo ładnie wygląda, jest taki fajny teraz wakacyjny, taki masełkowy, żółty kolorek. Okej, ostrość przebrana, ale no niestety założyłam tu krótkie spodenki, ale na wierzch katanę, no bo naprawdę jest dzisiaj wietrznie. Wzięłam okulary w razie co, dlatego że ja jestem jedną z tych osób, które jak chociaż trochę wyjdzie słońce i nie mam okularów, to ja po prostu od razu mrużę oczy i nic nie widzę. A wiadomo, że przy prowadzeniu auta no jest to istotne. Chłopaki już siedzą w samochodzie. Także zobaczcie, jaka pogoda. Pochmurno. Dobra. Lecimy i się widzimy. No i dobra, jestem już w domu. Przyjechaliśmy z w sumie małych, ale trochę długich tych zakupów. Trochę nam tam w sumie zeszło. I pokażę Wam, co kupiłam. W Rossmannie kupiłam, o to mi chodziło. To jest Sopot Sun, nawilżające mleczko utrwalające. Morska opalenizna, ale już przeczytałam, że to ma w sobie troszeczkę niewielka ilość, a nie to nie tu. Ma w sobie troszeczkę jak gdyby samopalacza, coś takiego. I trzeba po każdym razie myć ręce, ale no pachnie bardzo ładnie. Aha, maska morska opalenizna, niewielka ilość substancji brązującej. Masło shea, witamina E i depantenol, takie do nakładania właśnie też od razu po opalaniu. Niecałe 18 zł kosztowało. Coś takiego, jakby te mgiełki Sol de Janeiro, ale powiem Wam, że ja nigdy tymi Sol de Janeiro tak nie, dlatego że ja jestem średnią fanką mgiełek ogólnie. Wolę perfumy, coś bardziej trwałego. Wszystkie zapachy ładnie, mi najbardziej spodobał się ten fioletowy, także wzięłam na spróbowanie, ale co się psikam, to jak gdyby nie czuję od siebie tego zapachu. Także nie wiem. Paczka, to co mi przyszło, to jest właśnie ten żel budujący z Victorii Wien. Tym razem wzięłam w kolorze 08 Pink Cover. I takie lakiery, to też jest z Victorii, różowy i taka mleczna baza z Maniki.
Takie lakierki. W Rossmanie jeszcze te trzy olejki. I to jest tak, to jest z olejkiem arganowym, to jest jedwab, a to jest olej z czarnuszki. To i to ma ochronę, to też w sumie. Ja nakładam na mokre włosy przed suszeniem właśnie takie olejki. I jeszcze w Rossmanie ta kolekcja Stars from the Stars teraz co była, Air Star. Ona jest teraz na promocji, ten róż był za 10 zł z 25. Kolor przepiękny. I w ogóle tamte, tak powiem Wam tak, ten podkład, no taki ciekawy, ale tak go sobie, on ma bardzo dziwną kolorystykę, bo trzy pierwsze kolory są bardzo jasne. Ta czwórka jest znowu dosyć ciemna, także nie zdecydowałam się. A ten, w ogóle jakie on ma tutaj malutkie lusterko. No kolor jest taki, bardzo ładny. To jest taki trochę krem, ale ja bym to raczej pędzlem nakładała niż jakąś gąbką. Dla intensywności. Bardzo ładny kolorek, taki fajny, mały, kompaktowy. Powiem Wam, że jak się gdziekolwiek pakuje, nie tylko na wakacyjne wyjazdy, ale też po prostu jak jedziemy gdzieś na noc, teraz na przykład na weekend byliśmy, to ja lubię pakować takie małe kosmetyki, to jest bardzo, bardzo wygodne. I zobaczcie też właśnie bronzer, to jest Essence, to w Hebe. Kupiłam z Essence taki Baby Got Bronze, taki malutki bronzer, ale bardzo ładny kolor i on kosztował 13 zł. I jego tutaj jest 5,5 grama, 5,5 grama. Kolor jest tylko jeden, Cinnamon Spice. Także zobaczymy. No i te kultowe kropelki brązujące. Dużo ich widzę, to są coś na ten, tych Elephant, Drops Elephant, coś takiego. Zobaczmy sobie, jaki to ma w ogóle kolor. Bo nawet nie sprawdzałam, to można sobie dodać do podkładu. Takie kropelki brązujące.
Gdzieś papier kuchenny.
Tak wyglądają te kropelki brązujące. Zobaczymy, jak się będą sprawdzały po dodaniu. Nawet czasami do jakiegoś takiego jaśniejszego właśnie podkładu. I to chyba wszystko. Aha, nie, jeszcze tutaj kupiłam maseczkę taką w płachcie. A reszta to były zakupy chłopaków. Właśnie w Empiku. Alex też w Empiku sobie coś jeszcze kupił. Tam się już bawi, a Alan takie coś do tworzenia, jakąś taką kreatywną rzecz sobie wziął i też już robi razem z tatą u siebie w pokoju. Szybki obiad. Zajechałam, chciałam kupić krewetki, ale w Dino nie było już krewetek. Chciałam kupić krewetki i te pieczone ziemniaczki, ale kupiłam takie nuggetsy i ziemniaczki się już właśnie pieką.